Cześć, mam na imię Monika i witam Was na moim kanale. Dzisiaj chciałam Wam pokazać moje zamówienie z katalogu 13, a oto jak on wygląda. Niedługo będzie obowiązywał już nowy, tylko to już jest ostatnie zamówienie z tego katalogu. To jest nowy katalog, który będzie obowiązywał od 26 września, ale o nim porozmawiamy kiedy indziej. Pierwsze, co Wam chciałam pokazać, to pomadki Power Stay 16 godzin, które nie trzeba przedstawiać. One same rozchodzą się jak świeże bułeczki. Ja mam ich 4, a tu są pokazane, jak one wyglądają. Zamówiłam odcienie różu. Zdecydowanie ta podoba mi się najbardziej i to jest zdecydowanie mój ulubieniec. Co tu jeszcze, kochani, mam? Mam balsam do ciała, zapach wiśni i do tego mgiełka. Tak. Pantofelki są naprawdę przemięciutkie. Kolor różowawy, taki brudny róż bardziej. Mamy jeszcze płyn do kąpieli biała lilia, żel pod prysznic i to jest cytryna. I tu mamy żel pod prysznic dla niego, 2 w jednym, grapefruit, ale strasznie ładnie pachnie. I duże opakowanie, półlitrowe. Zamówiłam również szampon, luksusowy szampon odżywczy. Skusiła mnie jego nazwa, jeszcze go nie miałam, nie stosowałam, więc nie wiem, jak on się będzie zachowywał. Ale muszę Wam powiedzieć, że bardzo ładnie pachnie. Naprawdę.
A widzicie, tu jest jeszcze jeden szampon o zapachu lodów waniliowych. Czy on rzeczywiście pachnie jak lody? Tak. Ojejku, jak pięknie. Pięknie waniliowe. Rzeczywiście czuć tą wanilię, a do tego jest bardzo, bardzo kremowy. Trochę przypomina mi ajerkoniak, jeżeli chodzi o jego konsystencję, ale bardzo, bardzo ładny zapach. Zamówiłam również perfumy For Away Glamour. Dwa opakowania i dwa opakowania For Away Rebel. Wylatuje. To może tu mamy reklamóweczki, te najmniejsze. A to, kochani, jest podwójny program liftingujący pod oczy. Już go stosowałam i muszę Wam powiedzieć, że rzeczywiście oczy nie są napuchnięte. Żeby redukował całkiem siwe obrzęki, no nie do końca, ale skóra wygląda trochę bardziej napięta jest i zdecydowanie wygląda na troszkę młodszą. Tu mam mój lista pobrań, która tu się znajdowała i zostały nam próbki. Tu mamy, kochani, próbki nowego kremu. To jest profesjonalne serum przeciwzmarszczkowe z czystym retinolem. Tak. Tu jest 0,1%. I do tego mamy jeszcze, a to mamy, kochani, oj, złap ostrość. To jest profesjonalne serum przeciwzmarszczkowe z kwasem hialuronowym. O, jest. Tak. I to mamy właśnie to. Do tego jeszcze dwie próbeczki maski. O, pięknie nam wzięło. Detoksykująca maska do twarzy. Też jestem jej bardzo ciekawa. 3 w jednym. 15 minut.
15 minut czysta skóra. I mamy próbeczki. Tyle, jeżeli chodzi o zamówienie z katalogu 13. Zapraszam Was na inne moje filmiki. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!